Nie widzę. Przechodzimy zatem do następnego punktu, a mianowicie interpelacje i zapytania radnych. Kto z radnych chciałby zabrać głos w tej kwestii?
Króciutkie pytania. Nie wiem, czy wszystkim jest wiadomo, ale pewnie większości tak, że nasz dług zbliża się do granicy dziesięciu milionów złotych, to jest już pięćdziesiąt cztery procent, więc ta, więc ten pułap sześćdziesięciu procent, który gmina nie powinna przekraczać, już jest niedaleko. Chciałbym się dowiedzieć, czy klub, klub Razem ku Lepszemu ma pomysł bądź sposób na zmniejszenie tego długu i z czego ten dług zostanie spłacony. To pytanie chciałbym zadać panu przewodniczącemu klubu, ale widzę, że, że jest nieobecny, więc może pani Płotkowska, jedna z ambitniejszych radnych tego klubu, mogłaby mi odpowiedzieć na to pytanie. Aby uzupełnić, to mam drugie pytanie. Wszystkie propozycje zmian, propozycje uchwał, czy to przez moją osobę, czy przez radnych niezrzeszonych, są przez klub Razem ku Lepszemu bojkotowane, a bardzo często nawet wyśmiewane. Więc chciałbym się dowiedzieć, czy klub Razem ku Lepszemu zacznie wprowadzać projekty uchwał, które zmniejszą skutki bezrobocia, wykluczenia społecznego, prosto mówiąc biedy. Kiedy zaczniecie Państwo wprowadzać projekty, które pobudzą gospodarkę gminy? Kiedy zajmiecie się rozwiązywaniem problemów, problemów mieszkaniowych naszej gminy?
To wszystko?
Tak.
Czy są jeszcze jakieś?
Wszystkie propozycje zmian, propozycje uchwał, czy to przez moją osobę, czy przez radnych niezrzeszonych, są przez klub Razem ku Lepszemu bojkotowane, a bardzo często nawet wyśmiewane. Więc chciałbym się dowiedzieć, czy klub Razem ku Lepszemu zacznie wprowadzać projekty uchwał, które zmniejszą skutki bezrobocia, wykluczenia społecznego, prosto mówiąc biedy. Kiedy zaczniecie Państwo wprowadzać projekty, które pobudzą gospodarkę gminy? Kiedy zajmiecie się rozwiązywaniem problemów, problemów mieszkaniowych naszej gminy?
To wszystko?
Tak.
Czy są jeszcze jakieś pytania w tym punkcie? Interpelacje i zapytania radnych?
Czy pan, pan, panie radny spodziewa się odpowiedzi teraz, czy na piśmie?
Jeśli nie sprawiłoby to Państwu kłopotu, to chciałbym to, myślę, że to są proste pytania.
Proste pytania, więc ja prosto, krótko może odpowiem jako przewodniczący Rady. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby radny niezrzeszony zajął się tymi samymi problemami, o których pan tu wspomniał. To nie y, nasza wina, że wy jako radni niezrzeszeni jesteście cały czas w opozycji, nawet w, w stosunku do uchwał, które są no, bezdyskusyjne. Nie bierzecie udziału w takich uchwałach, albo jesteście przeciwni, albo jesteście wstrzymujący się od głosu. Także nie rozumiem tych pytań w stosunku do klubu radnych Razem ku Lepszemu.